Pora wyjąć kiełbaskę. Kiełbasa została sparzona. Zjeść kawałek, coś powiedzieć na ten temat. Widać takie grubsze kawałki, no bo przecież o to mi chodziło. Pachnie niesamowicie. Takiej się raczej nie kupi w sklepie. Dobra, no trzeba przekroić. Ukroimy plaster. Także spróbujmy. W nocy po parzeniu był taki mały elemencik, dosłownie taki. Próbowałem. Ten tłuszczyk, jakby go tak rozetrzeć bardziej. Dzisiaj, drodzy Państwo, czas na kiełbasę śląską, ale według takiego mojego autorskiego pomysłu. Jedyne wytyczne są takie, że kiełbasa musi być grubo rozdrobniona. Jest jeden film oczywiście już na kanale poświęcony kiełbasie śląskiej, przepis 1959 roku z tak zwanej szesnastki. I ja tam tą kiełbaskę oczywiście robiłem, próbowałem. Jest jedna rzecz, która nie zagrała mi w tej kiełbasie, o czym oczywiście mówię w filmie. Kiełbasa ta oczywiście musi się charakteryzować, tak jak wspominałem, taką grubą strukturą. Nie może to być mielonka. Kupiłem łopatkę 1,68 kg, karkówkę 1,44 kg, boczek 0,88 kg i była taka dosyć spora golonka, kilogram 38. No i oczywiście to wszystko sobie pokroiłem, zapeklowałem, zasoliłem, 17 gramów soli, z tym, że pół na pół sól kuchenna i peklosól. I to wszystko na tym etapie siedzi już tutaj właśnie w tym pojemniku. Szczegółowy przepis pojawi się w dalszej części filmu. Kajet czeka, wszystkie notatki, że tak powiem, udostępnię. Jeśli chodzi o klasę pierwszą, czyli łopatkę, będzie mielona na szarpaku, z tym, że tam jest, jak drodzy Państwo dobrze się przyjrzycie, założony nożyk dwuramienny i on będzie ciął mi takie ciut grubsze frakcje. Bardzo dobra sprawa. Tak jak widać, kroi bardzo takie spore frakcje. Zobaczcie, takie nawet kawały, taki duży kawał. I o to chodzi właśnie, żeby w tej kiełbasie były takie frakcje. Jak ciąłem kiedyś nożykiem czteroramiennym, nigdy nie mogłem osiągnąć takiej struktury. Dwuramienny zupełnie zmienia postać rzeczy. Zresztą te duże maszynki szerokie, 32, ten nożyk, nawet czteroramienny, jeśli tam jest, on zabiera, ma większą przestrzeń między ramionami i zabiera większą ilość mięsa i po obrzeżu właśnie wycina takie kawałki. Im bliżej osi, te kawałeczki, podejrzewam, będą również takie po prostu jakieś drobniejsze, ale w kiełbasie każda jedna frakcja jest niezbędna. Klasa pierwsza zmielona, teraz pora na klasę drugą. Ja w moim przypadku jest to karkówka, tak jak mówiłem. No i ja to będę mielił na takim pięciooczkowej siatce. Oczywiście nożyk dwuramienny. Nie wiem, jaka to jest szesnastka, 20.
Trudno mi powiedzieć. No i czas w tej chwili na boczek. Boczek będzie mielony już nożykiem czteroramiennym. Siatka chyba prawdopodobnie to jest ósemka, ale też nie jestem pewny. Czas w tej chwili na golonkę. Goloneczka będzie mielona na najdrobniejszym oczku, bo ona będzie kutrowana razem z wodą, prawdopodobnie może nawet z lodem. I ona sobie idzie, no nie wiem jakie to jest, najdrobniejsze, powiedzmy 3 mm. To tak naprawdę nie ma wielkiego znaczenia, bo to będzie i tak wszystko blendowane na jedną wielką taką papkę. Golonka gotowa. Ja to w tej chwili tą część zaniosę sobie do lodówki, żeby mi się to chłodziło, bo goloneczka musi mieć naprawdę dobre warunki, musi być zimna, a będzie kutrowana, więc zawsze tam ta temperatura troszeczkę wzrośnie. I zajmę się w tej chwili tymi dwoma innymi składowymi, ale to za chwilkę. Pora wrzucić jedynkę i dwójkę w tej chwili do miski i zacząć ją masować. Ja używam miksera. W międzyczasie sobie to wszystko tutaj poogarniam. Dzisiaj robię troszkę więcej i niestety, ale nie zmieści mi się wszystko naraz, także będę to wyrabiał na dwa razy, a później wszystko będę już mieszał raczej ręcznie w tej misce. Na tym etapie nie dodaję żadnej wody. Woda cała, którą potrzebował będę użyć do tej właśnie kiełbaski, pójdzie do tego mięska klasy trzeciej, kutrowanego. Póki co najważniejsze to, żeby mięso puściło na tym etapie klej. Jestem w trakcie przygotowywania się do kutrowania, ale coś Wam muszę pokazać. Wysypałem mięsko jedynkę i dwójkę, którą wyrobiłem mikserem i zobaczcie, jak to wygląda. Zero wody, mikser, wyrobione. Praktycznie mogłoby być bez żadnych już dodatków typu trójka. To mięso poradziłoby sobie zupełnie w kiełbasie. No coś pięknego. A dopiero kleiwo przed nami.
I tłuszczyk przyprawy. No niestety rozpadało się. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś szczególnie uciążliwe. 450 ml wody. Maszyna do kutrowania, jaka jest, taka jest, pół kilograma farszu. I ja będę starał się tą oto goloneczkę w tej chwili rozdrobnić na taką maksymalnie roztartą masę typu krem. Mamy to. Właśnie o coś takiego chodzi. Także przystępuję do działania. Nie jest to najprzyjemniejsza czynność, no ale ktoś to musi zrobić. Dobrze, mięso mam wykutrowane. Już w tej chwili jest w pojemniku. Boczek. Boczek w formie tłuszczu. Podzieliłem go na 4 części, bo szczerze mówiąc, ta karkówka, ona nie była najchudsza. To nie wiem, czy cały ten boczek użyję. Jego było tutaj 880 gramów i ja podzieliłem sobie, tak jak mówię, na 4 części. Będę dodawał stopniowo, zobaczymy, jaki to będzie wychodził z tego farsz. I prawdopodobnie dodam tylko połowę, bo myślę, że mogłaby być to kiełbasa trochę za tłusta. Kiełbasa śląska, ona nie jest aż taka tłusta, więc podejrzewam, że w mojej rodzinie mogłoby być trochę reklamacji, więc muszę to zrobić tak, żeby wszystkim smakowało. Zostało mi raptem jakieś może 50-60 ml wody. Oczywiście wodę też użyję do mieszania mięsa. Przyprawy odmierzone, czosnek czeka. Dodam na razie dwie części. Nie będę po prostu przesadzał. No i zobaczymy. Wymieszamy to. Dodam przyprawy. Tutaj miałem i kolendrę, i pieprz. Czosnek. Przyciskam. Nie mielę. Nie wiem czemu, ale myślę, że tak wychodzi drobniej. No i nożyka nie wziąłem, oczywiście. Może tak. Dobra, teraz czas na wyrabianie. Kurczę, zimne mięcho, sama przyjemność. Na szczęście ta jedynka i dwójka jest super wyrobiona, naprawdę jestem bardzo zadowolony, więc zobaczymy resztę. To tylko kwestia połączyć dobrze, podejrzewam, więc mięsko, żeby też wchłonęło tą ilość wody odpowiednią z tej golonki, z tej trójki, która była kutrowana, czyli ta jedynka i dwójka, żeby się trochę napiła.
No tyle, no będziemy to, kurczę, kruszyć powoli. Pachnie niesamowicie, co tu dużo mówić. To jest domowa kiełbasa, to jest domowa kiełbasa. Ja szczerze mówiąc kupuję czasami Krakusa tutaj w Szkocji, w Edynburgu, w Tesco. Zazwyczaj jest w Dundee. Jest w ciągłej sprzedaży, a u nas jest zazwyczaj, a czasami nie ma. To jest to jeszcze jakaś kiełbasa. Bardzo dobrym składem. Reszta to praktycznie nie nadaje się do spożycia. Oj, chyba wydaje mi się, że tego tłuszczu to jednak wystarczy. Czyli muszę zrobić korektę w moich adnotacjach. No drodzy Państwo, to jest robienie kiełbasy praktycznie przy Was. Ja tutaj niczego nie ukrywam. To jest domowe wędliniarstwo, to jest wieczny eksperyment. Co tu dużo mówić. Podejrzewam, nie oglądacie to tylko i wyłącznie dlatego, bo ja robię kiełbasę, tylko każdy poszukuje tego złotego grala na tą jedną, jedyną ulubioną kiełbasę. No i ja też między innymi prowadzę różnego rodzaju eksperymenty związane z tym. Czasami udane, czasami nie. Ale coś czuję, że ta kiełbasa to będzie kiełbasa. I na grilla, i do łapy w teren. Śląska. Moja ulubiona. No już wygląda bardzo ładnie. Klei się jak cholera. Ale ja ją jeszcze trochę pomęczę. Trzeba będzie spróbować. Pachnie naprawdę, kurczę. Poezja. A jednak dodam jeszcze jedną część tego tłuszczu. Myślę, że będzie dobrze. Inna sprawa, żeby mi się też przyprawy zgadzały. No to zaryzykuję. No i mamy wyrobione mięsko. Ono naprawdę bardzo ładnie się zachowuje. Tłuszczyk, tyle zostało, także pójdzie do słoiczka, zawekujemy. W ogóle z tej kiełbaski też zrobię ze dwa słoiczki, tak turystycznie, żeby gdzieś zabrać. Lubię zresztą zawsze później tak kontrolnie sprawdzić tak naprawdę, jeśli chodzi o skład, bo w słoiku najlepiej widać, jeśli chodzi o wodę, ile galarety się wytrąci. Polecam tą technikę. Mało tego, zawsze zostaje tam w tym lejku z nadziewarki, więc ja to zawsze właśnie ładuję do słoiczka. Wychodzi z tego jeden, czasami dwa takie małe. Osłonki mam 36, 38 albo 34, 38 w tym rozmiarze. No śląska powinna być troszkę cieńszych, ale to jest domowe wędliniarstwo, więc no kto mi tutaj zabroni? No to jedziemy.
Kiełbaska poszła na osadzanie. 2 godzinki. Czas może na jakieś podsumowanie. No dobrze, mamy tutaj już etap finalny. Podsumowanie w tej chwili. Kiełbasa śląska, tak jak mówiłem. Moje zakupy, to co kupiłem do tej kiełbasy, praktycznie wszystko weszło, oprócz 220 gramów boczku, bo to niestety byłaby za tłusta kiełbasa. Krojenie. Klasa pierwsza wyszło mi 1,33 kg. Klasa druga wyszło mi 1,81 kg. Klasa druga, trzecia, czyli boczek 0,7 kg, bo tutaj musiałem uwzględnić oczywiście ten boczek, który nie dodałem. Klasa trzecia, czyli golonka, wyszło tego 0,51 kg. Tyle użyłem do zrobienia tej kiełbasy. Jeśli chodzi o rozdrabnianie, to oczywiście widzieliście, drodzy Państwo, klasa pierwsza poszła na szarpaku, nóż dwuramienny, klasa druga poszła na oczku 20 albo nawet większym, nie wiem tak naprawdę jakie to było oczko, nóż dwuramienny. Klasa druga, trzecia, czyli boczek, poszedł na oczku numer 8, nóż czteroramienny. Klasa trzecia, trójka, oczko jak najdrobniejsze, nóż czteroramienny oczywiście, no i to było kutrowane. Do tej części kutrowanej poszło również 0,4 litra wody. Przyprawy. Pieprz biały 2 gramy na kilogram, kolendra mielona 0,4 grama na kilogram, czosnek 2 gramy na kilogram. Jeśli chodzi o solenie, to łącznie trwało około 30 godzin i ja użyłem około 17 gramów na kilogram, tak jak mówiłem, 50 na 50 sól kuchenna, peklosól. Osadzanie 2 godziny przewiduję, osuszanie godzinkę, tam temperatura 50 stopni może, duży przewiew, wędzenie, olcha buk około 2,5 godziny, temperatura wędzenia 65 stopni, parzenie 70 stopni, temperatura wody 80 stopni. No to zdrówko. No, kiełbaska zawędrowała jakąś godzinkę temu lepiej do wędzarni. W tej chwili się już wędzi. Uj, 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 uj.
Podsuszyła się. No, zaczyna to powoli wyglądać. Nic teraz. Trzeba się uzbroić tylko w cierpliwość. Wędzimy. Docelowo 65 stopni.
No dobra, pora wyjąć kiełbaskę. Mamy następny dzień. Kiełbasa została sparzona. Wróciła z powrotem do wędzarni. Kiełbasa wędzona to zapach intensywny, więc no, najlepsze rozwiązanie. Wyjmijmy, nie ma co gadać. Trzeba to zjeść kawałek, coś powiedzieć na ten temat. A wyjmę wszystkie. Tak będę musiał. Chwilowo coś tam będzie do zjedzenia. Jestem gotowy, żeby coś na ten temat powiedzieć. To jest kiełbaska, która została sparzona i nie zawędrowała już do wędzarni, została w kuchni, tak eksperymentalnie. Ale tak naprawdę tu się raczej chyba nic nie zmieniło. No troszeczkę ten kolor, który zawędrowały do wędzarni, może jest troszeczkę bardziej intensywny. Ta kiełbaska, kurczę, no też wygląda w sumie dobrze, ale te mają już taki element, który można nazwać jakby po prostu takie kiełbasy, które były podpiekane, z tym, że to jest tak bardzo, bardzo delikatnie. Sama kiełbasa, pozwólcie, że ukroję taką z tej serii, która była w wędzarni. O, tu termometr oczywiście był wbity, no bo parzona była do temperatury. No i wygląda tak i widać takie grubsze kawałki, no bo przecież o to mi chodziło. Ale no jest też tłuszczyk, tak jak widać, boczuś był zmielony tam na ósemce, jak dobrze pamiętam. I on też się tutaj ładnie tak eksponuje. Aczkolwiek nie celowałem w taki tłuszczyk. Myślałem, że on się troszeczkę bardziej rozetrze, że go nie będzie w tej kiełbasie widać. Niestety to jest też do poprawy, moim zdaniem, jeśli mamy mówić o śląskiej. To nie jest też coś, co zamierzałem, żeby po prostu tak to wyglądało. No wiecie, kurczę, to jest domowe wędliniarstwo, więc no więc jest jak jest. Będzie nad czym pracować, będzie nad czym myśleć. Pewnie zrobimy kolejną jakąś tam za jakiś czas, która będzie bardziej idealna. No i co tu dużo mówić, no kurczę, pachnie niesamowicie. To jest jednak kiełbasa, która no takiej się raczej nie kupi w sklepie, takim normalnym oczywiście. Nie mówię, że tylko ja robię taką doskonałą, bo podejrzewam, wy również macie naprawdę swoje jakieś sztosy a to jest kiełbaska taka codzienna. Co tu dużo będę opowiadał, skoro to jest kiełbasa, która jest i za chwilę jej nie będzie, bo to są takie ilości zupełnie niewielkie, że dobra, no trzeba przekroić.
No ona wygląda dokładnie w taki sposób. Tu widać takie właśnie grubsze elementy. No ten tłuszczyk, boczuś też jest gdzieś tam, pokazuje się. Nie chciałem, żeby to tak w sumie wyglądało, szczerze mówiąc, tak jak mówiłem. Ale jest jak jest. Ukroimy plaster. No ładnie. Ładnie, uczciwa kiełbasa, dużo mięsa, dużych, grubych elementów. Spróbujmy kawałek. W nocy po parzeniu był taki mały elemencik, dosłownie taki. Próbowałem. No i nie ukrywam, że właśnie mam już jakieś tam doświadczenie z tą kiełbasą. Kiełbaska bardzo dobra. Ten tłuszczyk, czyli boczek, żeby zmielić na takiej trójeczce, byłoby idealnie. Bo sama kiełbasa w smaku, jeśli chodzi o konsystencję, no ona, zobaczcie, drodzy Państwo, zwarta, taka kiełbasiana, jak ma być, wszystko gra. I wtedy ten tłuszczyk, on byłby tylko po prostu gdzieś tam rozłożony między elementami. Czasami może by się nawet jakiś tam element pojawił, ale nie wyglądałoby to tak. Ma ten charakterystyczny posmak takiej, no, doskonałej współpracy po prostu z zębami, z podniebieniem. Jest ten tak zwany poślizg, no bo tu jest trochę tego tłuszczu. To nie jest kiełbasa, która trzeszczy po zębach. Jeśli chodzi o walory smakowe, takie typu przyprawy, pieprz nie jest pikantna ta kiełbasa, 2 gramy pieprzu, to nie są jakieś wielkie ilości w dalszym ciągu, ale jest charakterystyczny taki posmak delikatny pieprzu. Lekko, ale to bardzo lekko czosnkowa, czuć tutaj taki czosneczek. No i ta kolendra, ona też jakąś robotę robi, aczkolwiek to jest takie tło, gdzieś tam 0,4 grama kolendry na kilogram, to nie są jakieś duże ilości. W oryginalnym przepisie ten, który też jest oczywiście film, o którym wspominałem na kanale, z 1959 roku, tam jest 0,2 grama kolendry. W ogóle tamta kiełbasa ma zupełnie inny skład, bo tam jest 35% klasy pierwszej, 45% klasy drugiej i 25% klasy trzeciej, czyli jakieś tam golonki, która powinna być kutrowana. Tutaj doszedł boczek, trochę tam pozamieniałem. Smak absolutnie bardzo dobry. Kiełbasa wędzona, więc co tam będę dużo mówił. Ja jestem ogólnie zadowolony. Minus jeden to jest taki, że te elementy po prostu tego tłuszczyku, one się pojawiają. Ja bym chciał, żeby tego nie było, żeby ona była bardziej taka po prostu mięsna, jak to śląska. Następnym razem, ale to tam za jakiś czas, bo w następnym filmie mam tam jakiś inny pomysł na kiełbasę, właśnie wrócimy do tematu receptur z lat 60., więc kiedyś tam po prostu znowu zrobimy śląską, ale w jakimś innym wydaniu, tak żebyście też ewentualnie coś tam mogli podpatrzeć.
No i wyeliminować jakieś tam po prostu błędy. Dla niektórych osób oczywiście to nie jest żaden błąd, tak po prostu kiełbasa może się podobać. No ja uważam, że śląska powinna troszkę inaczej w przekroju po prostu wyglądać. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, drodzy Państwo, że byliście, że oglądaliście do tego momentu. Zapraszam może na jakieś tam następne produkcje, może do jakiejś subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!